Dobry wieczór, dziewczyny. Witam Was w kolejnym, już czwartym odcinku w ramach projektu EndoMe. Dziś będzie troszeczkę inna sesja. Jako że spotykamy się wieczorem, to zrobimy więcej ćwiczeń rozciągających i wyciszających, żebyście weszły w ten wieczór zrelaksowane. Zacznijmy w siadzie i jak zwykle od oddechu. Usiądź z wyprostowanym kręgosłupem. Upewnij się, że rozluźniłaś barki. Daj sobie chwilę, żeby poczuć, jak ustawiony jest Twój kręgosłup, tak żeby głowa znajdowała się na jego przedłużeniu. Poczuj, że równo siedzisz na obydwu pośladkach. I zrób głęboki wdech przez nos. Długi wydech przez usta. Czując, jak z każdym wdechem Twój kręgosłup wydłuża się, a z wydechem relaksujesz całe ciało. Pomyśl o barkach, jak się rozluźniają. Jeszcze kilka oddechów. Z wydechem spróbuj puszczać napięcia, które możesz mieć nagromadzone. Teraz dodamy sobie do tego oddychania ruch kręgosłupa. Usiądę do Was bokiem, żebyście lepiej mnie widziały. Z kolejnym wdechem, zapierając się dłońmi o kolana, spróbuj wypiąć troszeczkę klatkę piersiową do przodu i do góry, jednocześnie odchylając głowę lekko w tył. A z wydechem zaokrąglij plecy, trochę jakbyś chciała się zgarbić, choć garbić się nie lubimy. I wdech, wydłużamy kręgosłup, otwierając klatkę piersiową. Pomyśl, że Twój mostek chce wyskoczyć pomiędzy Twoich ramion. I z wydechem zaokrąglamy plecy, wyciskając całe powietrze z płuc. I wdech, wydłuż kręgosłup, odchylając się do tyłu. Wydech. Zrób to tak, jakbyś chciała być dużą literką C, czyli nie zapalaj się i nie garb, tylko pomyśl sobie, jak Twój kręgosłup zmienia kształt i rozciąga się, wydłuża na całej długości. Hmm? Jeszcze raz. Ja już się do Was odwrócę do kolejnej pozycji. Dobrze. Teraz wyciągniemy ręce do tyłu. Ustaw je tak troszeczkę szerzej niż na szerokość bioder i lekko za tobą. Wbijając rozczapiżone palce, pokazuję palce, ja to nazywam palce wściekłego pianisty, więc tak mocno wbij się rękoma w dół w podłogę, ściągając i otwierając barki, tak żebyś być może już poczuła tutaj rozciąganie górnej części barków w okolicy szyi. Więc świadomie wciskając palce w podłogę, opuść brodę w stronę mostka.
A z wdechem lekko unieś głowę. Z wydechem opuść głowę w stronę mostka z takim uczuciem, jakbyś troszkę chciała jednocześnie cofać głowę, wciskać ją w jakąś ścianę za tobą. Możesz tutaj poczuć rozciąganie a, tylnych mięśni szyi. Po następnym razie zostań z opuszczoną brodą i powoli przetocz głowę w stronę prawego ucha, prawego policzka. I przez prawy policzek z powrotem w stronę brody, przez lewy policzek do lewego ucha. Czyli rysujemy sobie takie półkole, zataczając je głową. Spróbuj rozluźnić szyję. Ręce nadal aktywnie sięgają w stronę podłogi, trochę jakbyście palcami chciały zapuścić korzenie w podłodze. To pomoże Wam znaleźć głębsze rozciąganie mięśni karku i barków. Jeszcze kilka razy. Spróbuj, żeby z każdym oddechem Twoja szyja, Twoje barki były coraz bardziej rozluźnione. Jeszcze raz z lewej na prawą. Powoli wracamy głową na środek. Unosimy głowę. Teraz połóżcie dłonie na kolanach od nowa. Z wdechem uniesiemy barki w górę. Zaczniemy krążenie do tyłu, robiąc wydech, gdy jesteśmy barkami z przodu. Czyli wdech i wydech. Robimy krążenie do tyłu, tak żeby otworzyć klatkę piersiową. Zrób to powoli i w naprawdę dużym zakresie. Tak bardzo, aż przesadnie. Spróbuj sprawdzić, jaki duży zakres masz tu w barkach, co się dzieje, kiedy ruszasz tymi barkami. Ja na przykład słyszę takie chrupotanie w prawym barku, nawet nie wiedziałam, że coś takiego się tam wydarzy. Hmm. Teraz zostań z uniesionymi barkami i z wydechem te barki w dół puść. Zrób wdech, unieś barki i wydech, puść. Jeszcze kilka powtórzeń. Wyobraź sobie, jak niepotrzebne rzeczy, uczucia, napięcia, emocje zrzucasz ze swoich barków tym właśnie wstrząsającym ruchem. Albo po prostu wyobraź sobie, że rzucasz ha, torbę z zakupami. Jeszcze dwa razy. Dobrze. Rozluźniłyśmy górę ciała. Teraz schodzimy troszeczkę niżej, w stronę środka pleców. Połóż prawą dłoń na lewym kolanie, a lewą rękę oprzyj za sobą, tylko nie zmieniaj ustawienia kręgosłupa. Chciałabym, żebyśmy nadal siedziały w pionie, nie odchylaj się do tyłu. Zrób wdech, wydłużając kręgosłup jeszcze mocniej, a z wydechem skręć się klatką piersiową w lewą stronę, pomagając sobie ręką, tą, która jest na kolanie, i tą drugą zapierając się o podłogę, żeby pogłębić ten skręt. I z wdechem powoli odpuść.
Spróbuj to zrobić z taką uwagą, gdzie zaczyna się ten ruch. Zacznij od mniej więcej wysokości pępka, a następnie skręć klatkę piersiową, dopiero później barki i na końcu spróbuj zerknąć głową, skręcając szyję. I powoli wróć. Jeszcze dwa powtórzenia. Skręt na wysokości pępka, klatka piersiowa, barki, szyja, głowa. I powoli odpuść. Jeszcze raz. Wracamy na środek i powoli zmieniamy stronę. Zmienimy sobie też nogi, żeby pracować symetrycznie. Połóż lewą dłoń na prawym kolanie, prawą rękę za sobą. Pamiętaj, że kręgosłup jest nadal w pionie. Wydłuż się z wdechem i z wydechem skręć klatką piersiową w prawo. Potem szyja i głowa. Powoli wróć. Pomagaj sobie ręką, która jest na kolanie, ręką, która jest na podłodze, zapierając się po to, żeby pogłębić skręt. Pracuj z wydechem, czyli wdech, wydłużamy się, wydech, skręt, skręt i pogłębiamy jeszcze mocniej. Wróć, robiąc już wdech. Ostatnie powtórzenie. Skręt na wysokości talii, klatka piersiowa, barki, szyja i głowa. Powoli wracamy. Dobrze. Teraz, nadal zostając w siadzie skrzyżnym, połóż ręce, dłonie przed sobą i z wydechem zacznij wychylać się długim kręgosłupem do przodu, wędrując rękoma jak najdalej do przodu. Pokażę się z boku. A ważne jest, żebyście spróbowały zrobić to z długim i prostym kręgosłupem, a nie za wszelką cenę sięgając do przodu. Tutaj e, każdy będzie miał bardzo różny zakres, więc nie starajcie się robić czegoś na siłę, tylko po to, żeby sięgnąć jak najdalej. Więc spróbuj najpierw położyć dłonie, pomyśleć, że Twoje plecy, Twój kręgosłup są długie, wychylasz się tylko z bioder do przodu. A teraz spróbuj może odłożyć przedramiona. To jest bardzo indywidualna sprawa, zależy troszeczkę od otwarcia bioder, więc nie przejmujcie się, jaki jest Wasz zakres. Jeśli możesz, spróbuj sięgnąć rękoma jak najdalej i wydłużyć całe ciało, starając się, żeby pośladki zostały jak najbliżej maty. I zostań w swojej pozycji na dzisiaj na kilka oddechów. Następnie robimy wdech i z wydechem kręg po kręgu wracamy kręgosłupem do pionu. Zrobimy to jeszcze raz, zmieniając nogę. Czyli którakolwiek noga była z przodu, teraz będzie z tyłu.
I znów wydłuż plecy, wychyl się długim kręgosłupem do przodu, odłóż dłonie, jeśli możesz, odłóż przedramiona, jeśli potrafisz, wyciągnij ręce do przodu i rozciągnij się. Wydłużając kręgosłup, jednocześnie możecie czuć rozciąganie pośladków, zwłaszcza tego, która noga jest z przodu. Wdech i z wydechem wracamy z powrotem do pionu. <clears throat> Teraz e, ułóżcie stopy, e, tak zwane stopy w amen, ja je tak nazywam, czyli <laughs> złączcie stopy podeszwami. E, na razie kolana mogą być otwarte, taki kąt prawie że dziewięćdziesiąt stopni. Wydłuż kręgosłup, połóż dłonie na kolanach i z wydechem spróbuj popchnąć kolana lekko w stronę podłogi. Wdech, wydłuż plecy i wydech, popchnij kolanami w stronę podłogi, jednocześnie starając się puścić napięcie w okolicy bioder, w okolicy pachwin. Mhm. Spróbuj teraz przy następnym powtórzeniu przytrzymać sobie kolana dłońmi jakby troszeczkę od spodu, tak jakbyście chciały oddać ciężar nóg swoim rękom, tak żebyście przestały trzymać napięcie, które może się gromadzić tutaj w okolicy bioder i miednicy. Hmm? Spróbuj pracować, pomagając sobie oddechem. Wydech zawsze pomaga nam wejść łagodniej w rozciąganie i zrelaksować się. Jeszcze dwa oddechy w ten sposób. Dociskaj lekko kolana w stronę podłogi. Hmm? A teraz przy następnych kilku powtórzeniach zobacz, jak blisko możesz przesunąć stopy w swoją stronę. Złap się teraz za stopy, za kostki, tam gdzie możesz, ale już poniżej kolan i spróbuj nadal kierować kolana, kolano w stronę podłogi. Z wdechem odpuść, z wydechem pociągnij jeszcze raz w stronę podłogi. Wrócę się bokiem. Pamiętajcie, żeby robić to nadal z wydłużonym kręgosłupem, także nie robimy tego za wszelką cenę. Jeszcze dwa oddechy. Dobrze. Teraz ugniemy nogi przed sobą, złapiemy się pod kolanami i wykonamy ćwiczenie, które już znacie, czyli e, popracujemy nad gibkością kręgosłupa tutaj w tej pozycji. Z wydechem wychylamy się do tyłu, z wdechem wracamy, wydłużając kręgosłup. Z wydechem wychylamy się do tyłu, wdech, wydłuż plecy. Jeszcze dwa powtórzenia. Spróbuj teraz mocno wypchnąć plecy do tyłu, tak jak wcześniej wyskakiwałyśmy mostkiem do przodu, tak teraz pomyśl, że twój kręgosłup w odcinku piersiowym chciałby tak gdzieś tam przejść do tyłu między łopatkami. Jeszcze jeden.
I połóż się na plecach. Zostajemy w leżeniu na plecach, następnych kilka ćwiczeń. To ćwiczenie chyba już znamy. Załóżcie prawą nogę na lewą nogę dość szeroko, tak żeby zewnętrzna kostka prawej nogi była na kolanie. I z wydechem przyciągniemy obydwie nogi zgięte w stronę klatki piersiowej. Prawy łokieć może zapierać się o prawe udo, lekko je odpychając, a Ty z wydechem przyciągaj obie nogi w stronę klatki piersiowej, jednocześnie wydłużając kręgosłup, czyli trochę tak jakbyś chciała sięgnąć kością ogonową do tyłu w stronę maty. I wdech, rozluźnij, a wydech, pociągnij mocniej. Jeśli potrzebujesz większego rozciągania, możesz złapać się z przodu za piszczel tej zgiętej nogi, która jest przed Tobą. Jeszcze jeden oddech. Odstawiamy nogi, rozplatamy i zmieniamy, czyli lewa na prawą. Z wydechem przyciągamy nogi w stronę klatki piersiowej. Wdech, odpuść, wydech, pociągnij mocniej. Lewy łokieć. Możesz spróbować odpychać lewe kolano troszeczkę do przodu, żeby pogłębić to rozciąganie. Pamiętaj, żeby utrzymać rozluźniony bark i wydłużoną szyję. Jeśli potrzebujesz rozciągnąć się mocniej, złap z przodu za piszczel. Ok. Odstawiamy nogi. A teraz wysuń ręce troszeczkę od ciała na boki. Załóż prawą nogę na lewą, tym razem ciasno i przetocz obydwie nogi na lewą stronę, tak żeby uzyskać duży skręt całego kręgosłupa. Dodatkowo spójrz głową w przeciwną stronę. Pomyśl sobie, że kolano, to które jest na górze, którekolwiek to jest, bo w tej pozycji ciężko się połapać, dociska troszkę to, które jest na dole, w stronę podłogi. Postaraj się, żeby łopatka, właściwie obydwie łopatki, obydwie ręce były jak najbliżej podłogi. Nogi wrócą na środek, rozplatamy nogi i zapleciemy odwrotnie. Głowa w przeciwną stronę, dociśnij jedną nogą drugą nogę, wydłuż obydwie ręce, one leżą też tak dosyć aktywnie na podłodze, pomagając nam uzyskać więcej rozciągania. Dobrze, nogi wracają, rozplatamy je. Teraz połóż się na boku.
I połóż się w takiej pozycji krzesełka, czyli kolana są przed biodrami, nogi zgięte w kolanach do dziewięćdziesięciu stopni. Rękę połóż pod głową, w moim przypadku prawą, tak jak jest Ci wygodnie, czyli albo wyprostowaną, ewentualnie może być zgięta, ale chyba lepiej będzie mieć wyprostowaną. Wyciągnij drugą rękę, czyli lewą, w stronę sufitu i z wdechem skręć się za tą ręką do tyłu. Z wydechem wróć. Czyli otwieramy klatkę piersiową. Postaraj się, żeby kolano zostało na kolanie, czyli tak, żeby nogi nie przesuwały się. I wróć. Pomyśl znowu, skąd zaczyna się ten skręt i postaraj się, żeby zaczął się już od talii, następnie skręć klatkę piersiową i dopiero później sięgnij ręką. Jeżeli nie zaczynamy od sięgania ręką, więcej się tutaj e, fajnych rzeczy wydarzy, kiedy zaczniesz ten skręt myśląc o klatce piersiowej. I powrót. Teraz nadal z ugiętymi nogami usiądziemy i zrobimy naszą ulubioną syrenkę, którą, jeśli byłyście z nami, to już znacie. Czyli nogi zostają z lewej strony, wyciągnij prawą rękę do sufitu i z wdechem rozciągnij prawy bok, robiąc skłon w lewo. Wydech, wróć. Jeszcze jeden. Zostańcie teraz w skłonie. Ugnij rękę, tak jakbyś chciała złapać się dłonią za przeciwne ucho i dodamy do tej pozycji skręt, jakbyś chciała zerknąć na lewą piętę. Pociągnij łokciem, ciągnij lekko swoją głowę w stronę lewej pachy. Szukamy tutaj jak największego rozciągania w obrębie góry pleców, ale można też tu poczuć biodro, nawet szyję, także kilka ciekawych rzeczy może się tu wydarzyć. Wracamy i jeszcze raz skręt, prawy łokieć w stronę lewej pięty, nos w stronę lewego ramienia. I wróć. Przerzucamy nogi na drugą stronę, zgięte, zrobimy syrenkę z tej strony. Przyciągnij pięty w stronę pośladków, wyciągnij rękę, wydłuż obydwa boki i skłon w stronę stóp po prawej stronie. Wróć. Jeszcze dwa razy. Zatrzymaj się w skłonie, ugnij rękę, złap dłonią za przeciwne ucho i z wydechem skręć się tak, żeby zgiąć i szyję, i troszeczkę odcinek piersiowy kręgosłupa. Odkręcamy się z powrotem z twarzą w stronę ekranu i znów rotacja. Jeszcze raz. Ostatni skręt na wydechu.
I teraz połóż się na lewym boku. Nogi zgięte jak krzesełko. Wyciągnij prawą rękę do sufitu i z wdechem odwróć się do tyłu, skręcając klatkę piersiową i wydłużając rękę. Wydech, wróć. Jeszcze dwa razy. Pamiętaj, żeby utrzymać nogi razem. Możesz nawet trochę przesadnie nasunąć górne kolano na dolne, po to, żeby się upewnić, że właśnie nogi się nam nie rozsunęły. Wtedy Twoja miednica zostaje stabilna. Mamy troszkę więcej rozciągania boku ciała. I wróć. Teraz przejdziemy do klęku podpartego, <clears throat> czyli na cztery łapy. Ustaw się tak, żeby Twoje dłonie były pod barkami, a kolana pod biodrami, czyli stopy i kolana na szerokość bioder. Wydłuż kręgosłup, ściągnij barki od uszu, upewnij się, że głowa nie wisi, tylko że aktywnie zapierasz się i odpychasz od maty. Teraz z wdechem zrobimy wklęsłego kota, różnie się ta pozycja nazywa, czasami nazywa się krowa, a z wydechem takiego złego kota, czyli koci grzbiet. Chociaż tak naprawdę są to obydwa kocie grzbiety, bo koty, wiem, bo mam dwa koty, często wykonują obydwie pozycje właśnie w ten sposób następujący po sobie. Także okrągłe plecy i wklęsłe plecy. A teraz zrobimy to zwracając więcej uwagi na jakby całą długość i gibkość kręgosłupa. Więc zacznij przechodzić do pozycji okrągłych pleców, ale zacznij od podwinięcia miednicy, czyli jakbyś chciała sięgnąć kością ogonową w dół. Teraz wypchnij dół pleców, popchnij pępkiem w kręgosłup, wypchnij kręgosłup piersiowy między łopatkami, dopiero spójrz głową w pępek. I teraz znów od kości ogonowej zaczynamy w drugą stronę. Czyli wypinamy kuperek w stronę sufitu, brzuch nie wisi, bo dalej jesteśmy powiedzmy na pilatesie, więc zasysamy pępek, otwieramy klatkę piersiową, unosimy na koniec głowę. I znów zaczynamy od ogona, podwij miednicę, zasysaj pępek, zaokrąglij górne plecy, szyję i opuść głowę. Teraz wypnij kość ogonową, wygnij się w lędźwiach, otwórz klatkę piersiową, ściągnij barki, unieś głowę. Jeszcze raz. Podwijamy ogon, zaokrąglamy plecy, czyli robimy taki sekwencyjny ruch, który zadba o każdy kawałeczek naszego kręgosłupa, szukając gibkości na całej jego długości, pomiędzy wszystkimi kręgami. Dobrze, teraz wyciągnij prawą nogę wyprostowaną do tyłu, przestaw ją po skosie za lewą nogę i zjedź biodrami za tą nogą, tak jakbyś chciała usiąść na podłodze w okolicy swojej lewej pięty. Powędruj dodatkowo rękoma w lewą stronę. Mam nadzieję, że czujecie, co tu ma się rozciągać. Rozciągamy pośladek A także dodatkowo przypuszczam, mam nadzieję, prawy bok. Pociągnij mocniej prawą ręką do przodu i w lewo, tak żeby podkreślić rozciąganie tego lewego boku. Zostajemy tu chwilkę. Ręce wracają na środek. Wsuwamy nogę tak, żeby ustawić biodra z powrotem w pozycji klęku podpartego. Wysuwamy lewą nogę prostą do tyłu, przestawiamy ją po skosie w prawo i zjeżdżamy biodrami w dół, siadając pośladkiem w stronę podłogi. Wędrujemy rękoma w prawo, czyli w tą stronę, w którą pojechała nasza noga. Rozciągnij lewy bok i myślę, że czujecie też rozciąganie prawego pośladka. Zostajemy tu chwilkę. Ręce wracają na środek. Wsuwamy biodra z powrotem na miejsce. Teraz zostajemy w klęku. Jeżeli ciężko jest Ci siedzieć w taki sposób na piętach, na przykład z powodu problemów z kolanami, to możesz sobie między pięty a pośladki włożyć poduszkę albo jakąś większą piłkę, albo kostkę do jogi, tak żeby jakby unieść sobie pośladki i troszeczkę zwiększyć kąt w kolanach, żeby był dla nich łagodniejszy. Oprzemy się rękoma z tyłu i teraz spróbuj samym ruchem miednicy by rozciągnąć uda i pachwiny. Czyli chcę, żebyśmy wykonały ruch podwinięcia miednicy, troszeczkę odklejając się pośladki, ale to nie dlatego, że myślę o unoszeniu bioder, tylko dlatego, że właśnie wykonuję ten ruch podwinięcia ogona. Mhm. Myślę, że jeśli spróbujecie kilka razy, to poczujecie, o co mi chodzi. Z wydechem podwiń ogon, lekko odklej pośladki. Uważaj na to, co się dzieje w międzyczasie w okolicy Twoich barków, czyli barki nie zapadają się, staraj się być cały czas otwartą klatką piersiową. Nogi, jeżeli możesz, trzymaj złączone, czyli chodzi mi o kolana. Mhm. Jeszcze kilka powtórzeń. Jest super rozciąganie tutaj przodu ud, pachwiny, bioder z przodu. Jeszcze dwa oddechy. Rozciągamy się z długim wydechem. Usiądziemy pupą na pięty, przejście rękoma do przodu, rozciągając się w pozycji dziecka. Na razie z kolanami razem. Odciągnij pępek od ud. Pociągnij mocno rękoma do przodu i zostań chwilę.
Teraz rozwiniemy kręgosłup do pionu. Otwórz kolana na szerokość maty i powtórzymy pozycję dziecka w tej wersji. Tutaj troszeczkę inaczej układa się kręgosłup i inne rzeczy się dzieją. Jeżeli to możliwe, to usiądź pośladkami na pięty, rękoma sięgnij daleko do przodu, a klatką piersiową kieruj się w stronę maty. Zostaniemy tutaj, oprzyj czoło na macie i spróbuj łagodnie pokołysać biodrami w prawo i lewo. Tak jakbyś chciała usiąść prawym pośladkiem bardziej na prawej pięcie, a potem lewym na lewej pięcie. Łagodnie kołysząc miednicą. Wyrównaj oddech. I z tym ćwiczeniem zostawiam Was. Możecie pokołysać się jeszcze chwilkę. Pamiętajcie, żeby z tego łagodnego treningu też łagodnie wyjść. Więc jeśli chcecie już skończyć ze mną, to rozwijamy kręgosłup kręg po kręgu do góry, albo może zostańcie i jeszcze pobujajcie biodrami. To na tyle dzisiaj. Żegnam się i życzę bardzo udanego wieczoru. Do zobaczenia.